Florian Plit. Mamy tylko jedną Ziemię, a jej przyszłość zależy od każdego, na pozór niewielkiego ludzkiego działania. Zależy od każdego z nas. Albert Einstein. Nie próbuję sobie wyobrazić Boga. Wystarczy mi odczucie potęgi i majestatu przyrody.
Stanisław Karaszewski, Apel do ludzi. Gdy się do życia wiosną świat budzi, przyroda pisze apel do ludzi. To my, rośliny, to my, zwierzęta, o naszym zdrowiu nikt nie pamięta. Trujące ścieki, trujące dymy, bez tlenu rzeki, my się dusimy. A gdy umrzemy w trującym brudzie, na martwej ziemi zginą też ludzie. Chcemy żyć z wami w zgodzie, przyjaźni, niechaj nie zabraknie wam wyobraźni. Tęczowy motyl nad łąką lata, pająk misternie sieć swą uplata. Patrzcie, jak pięknie, w lesie, w ogrodzie, ile jest życia w ziemi i w wodzie. I ty, pierwszaku, oszczędzaj wodę, nie niszcz i nie śmieć, dbaj o przyrodę.
Jeśli będziemy konsekwentnie, bezmyślnie niszczyć i zaśmiecać ziemię, to niestety nasze dzieci i wnuki nie będą miały gdzie żyć. Ale sprawa nie jest jeszcze przegrana. Jeśli każdy z nas w swoich codziennych wyborach będzie miał na względzie środowisko naturalne i będzie wybierał świadomie, wiele się zmieni.
I'm not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me to leave. Said hello, then your eyes met me. The warmest blue I've ever seen. I will take your fire and rain. Nothing good came from something safe. We held on in a life of waste.
Łukasz Borowicz. Drzewa są po prostu piękne. Potrzebują tak niewiele, bo słońca, deszczu, a od nas szacunku. Przysłowie indiańskie. Kiedy wycięte zostanie ostatnie drzewo, ostatnia rzeka zostanie zatruta i zginie ostatnia ryba, odkryjemy, że nie można jeść pieniędzy.
Arthur Schopenhauer. Kto jest okrutny w stosunku do zwierząt, ten nie może być dobrym człowiekiem.
Charles Darwin. Kiedy pszczoła zniknie z powierzchni ziemi, człowiekowi pozostaną już tylko 4 lata życia. Skoro nie będzie pszczół, nie będzie też zapylania. Zabraknie więc roślin, potem zwierząt. Wreszcie przyjdzie kolej na człowieka.
Pamiętajcie, że los naszej planety jest w naszych rękach. Naszymi codziennymi wyborami możemy wiele zdziałać. W końcu zaczynamy rozumieć, że styl życia ma wpływ na otaczający nas świat. Każdy z nas, przestrzegając te podstawowe i niewymagające dużego nakładu pracy zasady, jest w stanie przyczynić się do poprawy stanu środowiska naturalnego, do uzdrowienia człowieka i ziemi.